Pewnego razu Borys, Kamiś i Jędrek postanowili wybrać się na festyn w ich rodzinnym miasteczku. Słońce świeciło, muzyka grała, a wszyscy mieszkańcy bawili się w najlepsze. To była impreza roku, więc nie mogli tego przegapić. Jędrek od początku miał ambitny plan spróbować każdego lokalnego trunku. Kamiś, który był bardziej powściągliwy, patrzył na to z lekkim dystansem. Wiedział, że Jędrek ma słabą głowę, ale kiedy Jędrek zaczynał coś, ciężko było go powstrzymać. Borys, dzisiaj pijemy za całą wioskę! Krzyczał Jędrek, chwytając pierwszą butelkę swojskiej nalewki. Jędrek, wyłuzuj, bo skończy się to źle, próbował ostrzec Kamiś, ale Jędrek już zniknął w tłumie, kierując się do następnego stoiska. Z godziny na godzinę Jędrek stawał się coraz bardziej wesoły, ale i coraz mniej stabilny na nogach. W pewnym momencie, po wypiciu kolejnej szklanki, stanął na środku placu, rozkładając ręce jak jakiś bohater, i krzyknął. Ja jestem królem festynu! Wszyscy mi podlegacie! Ludzie patrzyli na niego z mieszanką rozbawienia i współczucia, ale Jędrek miał to kompletnie gdzieś. Zaczął tańczyć dziwaczny taniec, który wyglądał jak połączenie pogo z jakimś starym, zapomnianym układem z podstawówki. Kamiś nie mógł przestać się śmiać. No stary, ty to masz energię. Ale już powoli kończ, co? Zapytał Kamiś. Nigdy! Krzyknął Jędrek, prawie się przewracając. Wtedy właśnie poczuł dziwne ukłucie w brzuchu. Kamiś, coś się dzieje, wyszeptał Jędrek. No co się dzieje? Odpowiedział Borys, już czując, że nadchodzi katastrofa. Chyba muszę się, no wiesz, odlać. No to idź do Tojtoja, tam są. Wskazał Kamiś na toalety przenośne, które były może jakieś dwadzieścia metrów dalej. Ale dla Jędrka dwudziestu metrów to była teraz wyprawa niczym przez całą Europę. Chwiejnie ruszył w stronę toalet, ale po kilku krokach zatrzymał się, zdezorientowany. Kamiś! Ja nie dam rady. To jest za daleko. Ja tu muszę. Teraz! Stary, nie rób tego! Borys próbował go powstrzymać, ale było już za późno. Jędrek stanął na środku festynu, rozpiął rozporek i zaczął załatwiać swoją potrzebę na sztuczne drzewo, które było elementem dekoracyjnym placu. Co gorsza, obok tego drzewka stała grupa starszych pań z kółka szydełkowego, które spokojnie piły herbatkę. Jedna z pań zauważyła, co się dzieje, i krzyknęła. Młodzieńcze, co ty wyprawiasz? Toż to jest miejsce publiczne!
Kamiś nie mógł powstrzymać śmiechu, widząc przerażenie na twarzy Jędrka, który dopiero teraz zdał sobie sprawę, gdzie jest i co robi. Starając się w panice zapiąć spodnie, nie trafił w suwak i zamiast tego upadł na trawę, przewracając stolik z ciasteczkami starszych pań. Starsze panie były w szoku, a Kamiś ledwo oddychał ze śmiechu. Jędrek próbował się podnieść, ale zamiast tego potknął się o własne nogi i ponownie upadł. Kamiś, ratuj mnie! Zawołał z ziemi, próbując się jakoś wykaraskać z tej sytuacji. Stary, ty już jesteś nie do uratowania, zaśmiał się Borys, podchodząc do niego, żeby go podnieść. Ludzie na festynie zaczęli się zbierać, a Jędrek, już trzeźwiejący od całego zamieszania, próbował jakoś się wytłumaczyć. Na nic jednak to się zdało, wszyscy, łącznie ze starszymi paniami, zaczęli się śmiać. Od tego dnia festyn stał się sławny nie z powodu atrakcji, ale przez opowieść o Jędrku, który podlał sztuczne drzewo i wywrócił stolik kółka szydełkowego. Jędrek, choć na początku wstydził się tej historii, w końcu sam zaczął ją opowiadać, dodając coraz to nowe, wymyślone szczegóły, jak to niby ratował cały festyn przed pożarem, który nigdy nie istniał. A Kamiś? On zawsze był w pobliżu, gotowy przypomnieć, jak to naprawdę było.